Siema, siema, z tej strony GaJos, a to jest odcinek z serwera o nazwie Legendarna Kraina. E, tak, ten serwer, jest to taki serwer, coś takiego, że e, ludzie, którzy nagrywają filmy na YouTube'a, na YouTube'a, takie, tacy, e, którzy mm, mają tych filmów trochę, są zapraszani, żeby grać, po prostu grać na tym serwerze, tak dla przyjemności, żeby nagrywali razem ze sobą odcinki z tego serwera. Mm. I założycielami tego serwera, no to z tego co ja wiem, na pomysł wpadł Gutek i Wupo. No i tylko tyle wiem. Grałem na poprzedniej mapie yy, i miałem już na tamtej mapie zacząć nagrywać. I jakoś stało się tak, że po prostu tamta mapa gdzieś przepadła. Ja wiem, o co chodzi, ale nie będę wam mówił. Yy, Tamta mapa gdzieś przepadła i po prostu została stworzona nowa mapa. Już tutaj od prawie tygodnia, no kilka dni już serwer, ta mapa nowa już jest wprowadzona i już parę osób się tutaj pobudowało. Ja nic czego nie zrobiłem, po prostu zebrałem parę itemków, kolega mi dał. I mm, i po prostu sobie tutaj będę grał. Po prostu będę nagrywał z tego serwera jakieś odcinki. Nie wiem, czy one będą regularne, czy nie będą regularne. Po prostu chcę stworzyć jakąś taką serię właśnie z tego serwera Legendarna Kraina. Pierwsze, pierwszy odcinek będzie sam, samemu będę go nagrywał, ponieważ jest teraz dziesiąta i nie wiem, chyba nikogo, nikomu się nie chce teraz nagrywać. I tak, po prostu następny odcinek postaram się nagrać z jakąś inną osobą. Bodajże chyba z Gutkiem będę nagrywał. Dokładnie jeszcze nie wiem, nie, nie mam potwierdzenia. Yy, ale zobaczymy. Każdy odcinek postaram się nagrać z jakąś inną osobą i właśnie nie wiem, nie wiem gdzie się to tutaj, gdzie się tutaj pobudować, bo mm, coś tutaj ktoś buduje, zaraz zobaczymy, kto tutaj co buduje. Jest, zacząłem trzydzieści trzy po, może trzy minuty film trwa, czy mniej. Tutaj już ktoś się buduje, dokładnie to nie wiem kto, ale my się, my, my spróbujemy się... Yy, tu taki zamek ktoś buduje. Widać, że zamek. Yy, ja tam miałem swoje miejsce i zaraz tam pójdziemy. Może coś tutaj znajdziemy. Okej, zobaczymy. Już skończona seria nagrana z The Walking Dead. Odcinki będą się pojawiały w tygodniu, jeszcze w weekend pewnie jakiś jeden odcinek wpadnie, więc nie wiem, kiedy ja ten odcinek wstawię, a kiedy tamto, więc po prostu mówię, że jestem właśnie przed chwilą po nagraniu wszystkich odcinków z serii The Walking Dead. Epizodu trzeciego.
Aj, tutaj ktoś się zbudował, chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Nie pamiętam. <laughs> Okej, dobra. No to chyba tutaj wrócę. Wrócę tutaj na te moje miejsce. Yy, coś tutaj trzeba upichcić. Ta, coś tutaj zbudujemy. Yy, więc na początku przydałoby się troszeczkę drzew tutaj yy, rozwalić. Wiecie co, z jednej strony, tak szczerze wam powiem, yy, chciałbym... Myślałem, że to będzie inaczej. Myślałem, że to będzie... Mm, że to będzie mapa, jakieś miasto i każdy będzie się budował. A teraz nikt nie może siebie znaleźć. Każdy dom w odległości kilkudziesięciu kratek od siebie. I, i to tak naprawdę jest taki, no można powiedzieć, single. Ciekawe, nie wiem jak to się, jak to się, yy, jak to się, yy, będzie, jak to będzie wyglądało po kilku miesiącach, jeżeli to się otrzyma, utrzyma. No, póki co czuję się jak na singlu. Chodzi mi oczywiście po... No i super. Super, super, super. Ktoś do mnie dzwoni. Zaraz wracam. Jak zawsze ktoś musiał mi przeszkodzić. No super. Dobra, to już nieważne. Czekajcie. Muszę iść, iść tak, iść tak, iść tak, iść tak, iść tak. Coś tutaj mam jakąś taką fajną okolicę, jeżeli dobrze widzę. Czekajcie, wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, co tutaj mamy. Dobra, nie, po prostu tak. Wytniemy tutaj to, co tutaj mamy. I spróbujemy coś tutaj wykichcić. Wypichcić. I o czym ja tu mówiłem? Zapomniałem już, oczywiście musiał do mnie zadzwonić ten Czechu, już serwer. Tak, wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, czyli tak, musimy tutaj ściąć, to zaraz zalepimy tą dziurkę. Yy, po prostu praktycznie zaczę-, zaczynam teraz od zera. Przy tym miałem takie super rzeczy, wam mówię, normalnie. Było świetnie, minimapa oczywiście potrzebna jest, bo bez minimapy, to szczerze wam powiem, tutaj nie przeżyjecie, chyba że naprawdę jesteście jak J J Joker. Wszystko wiecie, gdzie co jest. No, kiedyś to był przypał. Kiedyś się nagrywało odcinek i się bało, że ten, że zgubisz się gdzieś, zgubisz się gdzieś po prostu na mapie i to było naprawdę straszne. Kiedyś to się tak odczuwało. Przynajmniej ja tak odczuwałem i, i to było naprawdę, naprawdę, naprawdę spoko. A teraz to masz minimapy, jakieś tam duperele, na przykład Inventory Tweaks, tak jak ja mam. Yy, I po prostu tyle, no. No. Hmm. Po prostu trzeba ściąć tutaj wszystkie drzewa, żeby było czysto. I zobaczymy, jak ta okolica będzie wyglądała bez tutaj tych bliskich drzew po prostu. Nie to, że tutaj zaraz wyka- wykaszać będę na odcinku mnóstwo drzew, tylko tak mało, wiecie, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Poza tym i tak kilof mi się kończy, yy, topór mi się kończy i, i zaraz trzeba będzie zrobić sobie nowy i poza tym do kopalni jakiejś zajść. Dostałem dwa staki melonów od kolegi, który założył sobie jakąś tam małą farmę yy, melonów. I zobaczymy, jak to będzie szło, co nie? No jak zawsze katar mam, no już taki okres, zimno mam tak w pokoju. O już... Jem, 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 jem. Aj, chciałbym wam powiedzieć tak, yy, że piszecie do mnie strasznie dużo wiadomości, że żebym nagrywał filmy i w ogóle ja właśnie teraz to robię w ten weekend, bo mam taki wolny weekend, a poza tym ten... Mm, poza tym to ja wracam do domu bardzo, czasami bardzo późno i nie mam czasu, nie dość, że trzeba jakoś tam czasami lekcje odrobić, czasami coś tam, coś tam, to czasami naprawdę nie mam czasu w ogóle na nagranie filmu, dlatego teraz ten weekend chciałbym dużo ponagrywać, żeby wstawiać film, jeden film co dwa dni przynajmniej. Już nie codziennie, tylko co dwa dni. Ustalmy tak, że co dwa dni. W ten weekend ukaże się ukaże się prawdopodobnie w niedzielę Minecraft z modami, Legendarna Kraina to dzisiaj, w sobotę postaram się. Pierwszy odcinek The Walking Dead też dzisiaj. Jutro będzie Minecraft z modami, modyfikacja. Tak postaram, tak postanowiłem zrobić to, więc będzie nawet spoko. Tutaj po prostu trzeba ogarnąć na początku tą okolicę, jakieś drzewa czy coś takiego. No, później dopiero zacznie się zabawa, znaczy wiecie, już wam mówiłem, że strasznie mi się to nie podoba, że wszystkie domy tak są od siebie oddalone. Na początku mówiono mi, że będziemy budować się w jednym miejscu, takim jednym mieście, żeby każdy domek był obok siebie. Yy, pozwolę sobie tutaj porównać do kwadratowej masakry. Tam wszystko jest obok siebie, tam jest, tam po prostu się dzieje. Tam wszyscy koło siebie mieszkają, jest ciasno i to jest spoko. A tutaj nie wiem, czy ktoś to słyszy, czy Gutek to słyszy, czy, czy coś. Ja tu osobiście do niego nie będę mówił, bo tylko po prostu chcę wam to powiedzieć, że osobiście z rozmieszczeniem tutaj jest nie za bardzo dla mnie. Po prostu mówię prawdę, nie będę tutaj yy, owijał w bawełnę. Z rozmieszczeniem ludności jest tutaj, tak powiem wam, troszeczkę kiepsko. Ale już koniec tego pitolenia, yy, włączę jasność na maksa, żebyście tutaj wszystko widzieli. Nie wiem, czy wy wszystko będziecie widzieć tak do, dokładnie, ale postaram się tutaj dać wam jakieś... Yy, dać wam jakieś pochodnie, tylko tutaj zetnę te drzewo. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie z widocz- widocznością. Jeszcze nigdy nie, nie miałem tyle filmów nagranych i tyle filmów niewyrenderowanych, rozumiecie?
Z sześć odcinków, sześć filmów niewyrenderowanych zajmują kilka, chyba tam z dwie stówy. Dwie stówy, no, zajmują dwie stówy. I, i ten. Dobra, jeszcze tylko te dwa drzewka, brzoza. Przedtem, wiecie co, tak się trafiło, że akurat na starą mapę nie zdążyłem yy, nagrać odcinka. Ale z jednej strony to jest dobrze, bo nagrałbym jeden odcinek może i potem znów by była zmiana mapy. Nie wiem, to obojętnie, wiecie? Obojętnie. Dobra, koniec pitolenia. Trzeba wyjść tutaj na naszą polankę. Tutaj? Chyba tutaj mieliśmy. Tak, tutaj. Ja się w ogóle za, za ten zapędziłem daleko, nie ogarniam. Hm. Teraz tak. Tutaj jest jakieś drewno, że tu nie spada nic. No a jak? Drewno jak widać. Dobra. No naprawdę, trzeba będzie okolice ogarnąć tutaj, trochę, troszeczkę wyrównać, ja się tym zajmę. Po prostu w każdym odcinku coś tam będziemy dorabiać. Dzisiaj będzie taki organizacyjny odcineczek, taki powitanie się po prostu. Jak najwięcej serii urozmaicić na moim kanale, po prostu ten tego, co nie? Dobra, tutaj już ścięte, teraz możemy gdzieś indziej iść, możemy tutaj na górze. Hmm. Czyli tak, dobra, po prostu tak, na początku. Yy, postawimy parę pochodni, dużo koleś pochodni mi dał. Spoko, przynajmniej nie będą się monstery tutaj spawnować. Zobaczymy co tam, zobaczymy po prostu jak tutaj wyjdzie. Dobra. I teraz czas ściąć parę, yy, czas wykopać parę piasku, żeby można było pozakrywać te wszystkie dziury. Tutaj w ogóle nie ogarniam, co to ma być, co to tutaj ma być, co to ma być? Kto tutaj chciał się budować? Trzeba to rozwalić, bo ja nie lubię nieporządku. A, a. Kurde, zaraz zginę, no. Dawaj, no. Czyli tak, trzeba jeszcze zjeść tutaj coś, żeby nam się życie zregenerowało. I rozwalimy to. Kurde, ludzie, tnijcie te drzewo do końca. A nie zostawiacie. Przepraszam bardzo. Dobra, zetniemy to. Zetniemy piasek, ta. <laughs> Ziemię, ziemię, każdy mi mówi tam ziemia, piasek. Co to za różnica? Naprawdę, powiem wam szczerze tak, wyszedłem z prawy. Wyszedłem z wprawy. Taka prawda. Kurde, jeszcze to wywalę. Wyszedłem z prawy nagrywania. Kiedyś na wakacjach to się nagrywało. Kiedyś to się nagrywało na wakacjach. Kilka odcinków dziennie, miałeś przygotowane na... na ca- miałeś przy-, po prostu przygotowane odcinki na cały tydzień. Na cały tydzień. No i bez gadania. Na cały tydzień miałeś odcineczki. Yy, były zawsze przygotowane, a teraz najzwyczajniej, najzwyczajniej w świecie po prostu nie ma czasu. Nie ma czasu, no nic nie poradzisz, panie. Nic, panie, nie poradzisz.
Aj, tylko mogę się tłumaczyć szkołą, tylko szkołą mogę się tłumaczyć. Nic więcej wam po prostu, no nie powiem. No, żeby dzień szybko ten się zrobił, no. Już niedługo nagrywam czwarty epizod z The Walking Dead. Tylko wiecie. Skopiłem mu dupsko? W nogi, w nogi. A, nie! Nie! O kurde. Przypał, przypał, przypał. Przypał, zginę zaraz. Zginę! Ała. A! Proszę, zabij. Jak ja zginę zaraz, rozumiecie? O kurde, no! Aj! Kurczę, no! Gdzie jest mój dead point? Aż tam? O, kur... Napiszę coś. O Jezus! Tutaj masz farmę melonków, zaraz można nawet przyjść. To jest taka y, publiczna farma melonków. A! Ja pierdzielę! Dobra, szybko trzeba uciekać, to naprawdę jest niebezpiecznie. No nie powiem, naprawdę, naprawdę jest niebezpiecznie. Dobra, jeszcze creeper, jakiś endermanen. Już nie, już więcej nie, nie ruszam endermanów, po prostu zanim nie będę miał spoko rzeczy, naprawdę, bo to jest, to nie ma sensu. Tam już będziemy mogli zacząć naszą grę. Potem, oświe- Potem oczywiście to będzie wszystko oświetlone. Tak się naro... Kurde no. Jeszcze miecz mi schowajcie, jeszcze miecz mi schowajcie, tak, jeszcze miecz. O Jezu, zginę zaraz, zginę, zginę, normalnie zginę. Dobra, trzeba się ogarnąć, zrobić jakiś domek, taki podstawowy chociaż, no. Ale nie powiem, drzewa mam dużo. Drzewa, mówcie co chcecie, ale drzewa mam dużo. Dobra, zrobimy sobie taki mini domek. Wiecie, tutaj za bardzo to... Um, na początku taki kwadrat, kwadraciak, no, czy tam prostokąt, zobaczymy jak to wyjdzie. Żeby po prostu nie marudzić i żeby jakoś przetrwać tutaj te pierwsze... Tutaj zabierzemy nasz crafting table. Ale mnie noga boli, Jezus! Tutaj możemy jeszcze to ściąć, no, przeszkadza mi to. Ma być wszystko prościutko.
I ten. I stawiamy... Jeszcze ty. Jeszcze ty. Hit. Bo krytyk, wiecie, że jak skaczesz, to jest krytyk. Dobra. Stawiamy tutaj i szybko robimy drzwi. Szybko. No gdzie moje drzwi? Jeszcze creeper. O kurde. Jeszcze tego tu brakowało. Nie, nie, nie wybuchaj. Nie, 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 nie wybuchaj, proszę, nie wybuchaj. Nie wybuchniesz, proszę, nie wybuchniesz. Powiedz mi, że nie wybuchniesz. Tak, dobra, mamy jeszcze gunpowdera. Szybko teraz lecimy tutaj. Drzwiczki robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Drzwiczki tutaj, raz, dwa. Jeszcze ty mi tutaj przeszkadzasz, ty kutafonie, ty. Dobra, teraz stawiamy drzwiczki. Tutaj pięknie. Hops, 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 hops. Nie! Jezu, dlaczego tyle tych creeperów musi być? Czy to jest... To jest chyba ustawiony hard, naprawdę. Znaczy easy, bo na easy się najwięcej spawni potworków. No dawaj. Dobra, dobrze, że znów gunpowder chociaż poleciał. Ale na początku, uwierzcie mi, na początku najlepszy będzie domek taki zabarykadowany, ponieważ nie mamy jeszcze szkła i tak dalej. i tak dalej. To damy na początek taki zabarykadowany po prostu. Niezbyt duży, taki malutki, żeby ogarnąć na początku okolice. Dobra, jeszcze damy tutaj. Dobra, zrobimy taki daszek. D- będzie dwa, wysokość będzie dwa. W takim domu normalnie będę czuć się najbezpieczniej. To jest mój najlepszy dom. I osiem pochodni. Dobra, możemy sobie tutaj jedną postawić. Tutaj możemy rozwalić to. Przydałaby się nam skrzynka na wypadek, gdyby coś nam się stało. To ją tutaj ustawimy. Tak. Stawiamy skrzyneczkę. No co jest ze scrollem? Tak mi zimno w ręce, że wam mówię. O Jezu. O, ale mam zimne ręce. Dobra. Teraz tak. Możemy coś odstawić do tej skrzynki. Możemy ustawić to, to, tego nie, jedną tą, to, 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 to. Ty i to wszystko. Teraz trzeba poustawiać moim sposobem. Hops, hops. Ja tak, to jest mój sposób ustawienia po prostu. To już mamy to, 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 to. Ym, dom, posiadłość, posiadłość, Piotr L C, GaJos, Dobra. Świetna posiadłość. Teraz trzeba... Po jabłuszko. Jezu, jak to wygląda. Kiedyś to będzie fajnie wyglądać, tylko po prostu trzeba parę odcineczków z tego nagrać. I zobaczymy dalej, jak to będzie. Czemu tutaj, czemu, pytam się, czemu? Tak, jeszcze creepera tu zabrakło, jeszcze creepera tu zabrakło. Czemu tu jest drzewo? No czemu? Czy ja tego nie wycięłem? A, tu nawet dwa kawałki zostawiłem. Chyba że to nie ja. Chyba że to był ktoś inny. O Jezu, Jezu, Jezu. Co by tutaj teraz tak? Teraz trzeba to odnieść, to odnieść, to odnieść. Yy, poukładamy w skrzyneczce. I może teraz... Ym, tak, na początku zetniemy to drzewo. Proszę, wystarczyło mi na całe drzewo. Tak, na jedno, na jedno uderzenie. Super, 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 super. Jest na serwerze Evil Bad Day. Nie znam gościa, ale... Ale dobra. Dobra. Hop, hop, hop. Hop, hop. Czekaj, działa komenda lag? Zobaczymy, ile mamy pluginów i jakie. O, Dynmapa, L W C, to, to ja wiedziałem. I Vanisha mają, gdyby ktoś, kurde, na X-rayu się leciał, ta? No dobrze, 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 dobrze. Hops, dobra. Teraz tak. Tutaj możemy już otworzyć. Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie narzędzia. Raz, dwa. Raz, raz, raz. Przyda nam się to, naprawdę, uwierzcie. I jeszcze weźmiemy sobie to. I idziemy poszukać jakiejś kopalni, bo bez kopalni ani rusz, prawda? Czyli tak. To i tak nam się samo pozamienia. Tutaj możemy sobie dać waypointa, czyli nasz dom. Dom, waypoint, dom. Yy, jeszcze możemy waypointa, deadpointa, hops, hops, hops. Dobra. Teraz szukamy... Aha, X nacisnąłem, żeby X-raya, ja pierdzielę. Nacisnąłem X, żeby poszukać sobie kopalni. Ale widzę, że tam już mamy coś, czy nic nie mamy? Jakąś dziurkę. Myślę, że... Myślę, że... Myślę, że... Myślę, że to już było szukane. Ale widzę, że tam, o w tamtą stronę mamy kanion. To zajdziemy sobie do tego kanionu, zobaczymy, co tam mamy. Miejmy nadzieję, że coś interesującego. Nie, nie, proszę, tylko nie to. Oplądrowane, wszystko oplądrowane. Tam pewnie też, czy nie? Ktoś tam był? Halo? Ktoś tam był? Ty, dobra, to idziemy tak. Yy, idziemy na, idziemy na pustynię. Na pustyni sądzę, że mało osób było w poszukiwaniu kopalni, więc przejdziemy całą pustynię i zobaczymy, czy znajdziemy coś właśnie za tą pustynią. Tam mamy jakiś wielki kanion, ale z kanionami, wiecie co, tak co do kanionów to nie jestem przekonany.
Coś tam, wiecie co? Może coś tam znajdziemy, może coś tam znajdziemy, ale ja chciałbym taką pospolitą kopalnię, taką wiecie, pro elo. Dobra, jeszcze to zbierzemy na wszelki wypadek. Dużo urosło, dużo. O, ale rzeka, patrzcie jaka fajna rzeka. A, a! Co to było, człowieku? Ale pro! Ej, widzicie to co ja? Patrzcie, tam jest takie morze, ocean, rzeka, jak Nil normalnie. I tutaj aż w... I aż w... W trawę. Czy to bagna? Przekształca się w bagna? Nie, jeżeli to to, to ja nie wiem. Dobra. Szybko. Zejdziemy sobie. Ty, to bagna są czy to trawa? Powiedzcie mi to, że to, powiedzcie mi, że to bagna, to się zesram. Nie, to trawa. Ej, jak to możliwe? Czy to... Patrzcie, jakie jest super. Dobra, to zostawiamy. Jakiś tam problem z oświetleniem, jak zawsze. Na serwerach. Dobra, to przejdziemy sobie tam. Hehe, patrzcie, co, co zobaczy. Au! Patrzcie, co znaleźliśmy. Znaleźliśmy, znaleźliśmy studnię. Dobra, to sobie jeszcze dalej pójdziemy. Pójdziemy sobie aż tam. Nie, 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 nie. Czuję tutaj jakieś klatki, więc niech się świat zgeneruje. Czy on się nie generuje, czy nie. Czyli tak, pójdziemy sobie w dół, po prostu pod siebie. Pójdziemy w dół, zobaczymy, co nas spotka na dole. Po prostu, jeżeli nie trafimy w jakąś kopalnię, to trudno. Trudno, po prostu. Musimy sobie dawać radę samemu. Później jakimś, w następnym odcinku będę pewnie z kimś nagrywał. I mu, jak już mówiłem, prawdopodobnie będzie to Gutek. Dobra, no to, to to tak. My będziemy kopać teraz w dół. Albo nie, nie będę skracał. Chciałem to skrócić, ale nie będę skracał. Dawaj w dół teraz, tutaj. Dużo piasku strasznie. Teraz możemy znów. Szkoda, że mamy mało strasznie pochodni, by się przydały. Ale mi zimno w ręce, o Jezu. Ale mi zimno w ręce. Zimno mi bardzo w ręce, naprawdę. Kurde, mam tak zimno w pokoju, że nie wiem. Już powinno być zapalone w piecu. Normalnie w piecu zapalone powinno być. Chyba pójdę zapalić piec.
Raz, dwa, raz. Tak, przy okazji zniszczyłem sobie pochodnie. Naprawdę nie ma nic ciekawego do oglądania, żebyście to widzieli, ale i tak pochodnie zapalę. Ty, na jakim jesteśmy już poziomie? Jesteś-, jesteśmy na poziomie trzydziestym ósmym, a my wciąż nie mamy, yy, kopalni. Czyli pewnie jak zawsze jakiś fart mnie spotka i napotkamy opuszczoną kopalnię. Jeszcze trzy razy zbiję. Raz, dwa, trzy i nie ma opuszczonej kopalni. <laughs> Myślałem, że będę miał takiego farta. Raz. Też nie ma. Jezu, kiedy my się dokopiemy? Kiedy my się gdzieś dokopiemy w ogóle, no? Jak się do niczego nie dokopiemy, to się zaśmieję. Raz, dwa, raz, raz, raz. Super, wszędzie piasek, a my mamy trzy pochodnie. I jesteśmy na dwudziestym szóstym poziomie. Jak to będzie taki, jak to będzie taki odcinek, w którym nie ma żadnej kopalni. Nie, to, to jest bez przesady, no już bez przesady. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Nie, no nie kpijcie sobie. No nie kpijcie sobie, ziom. Proszę, nie. Hmm. Jeżeli się do niczego nie dokopiemy, to ja będę szedł po prostu, aż znajdę jakąś kopalnię normalnie. No nie gadaj, piętnasty poziom, niczego nie ma. I sam piasek. Super. Chociaż redstone, ale i tak nie wiem jak go wykopać. Ale nie, redstone chyba można wykopać tym. Nie, nie. Nie, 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 nie dziś. Proszę, kopalnia jakaś, błagam. Błagam, kopalnia, proszę, kopalnia. Będę szukał kopalni, ale dajcie kopalnię, proszę. Wiem, nic teraz nie widzicie, po prostu zrobię cięcie, aż znajdę jakąś kopalnię. Okej, jestem w jakiejś kopalni, znalazłem jakąś kopalnię. Przy okazji znalazłem też oczywiście węgiel, jakieś tam żelazo, więc mam już tyle itemów, możecie sobie zobaczyć. I yy, będziemy kontynuować z tego miejsca naszą przygodę na legendarnej krainie dopiero w następnym odcinku, który będzie prawdopodobnie, no nie wiem, w następnym weekendzie, tak? Bo w tym tygodniu będą też jeszcze inne odcinki oprócz legendarnej krainy. Zobaczymy, jak wam się przyjmie ta seria i jak ją polubicie. Czyli zapraszam was też do oceny tego filmu i dziękuję za wam za obejrzenie tego odcinka. Ja jestem GaJos, no i na razie.